Siemaneczko widzowie, jestem LookAss, witam was w kolejnym odcinku na kanale G4. Dzisiaj potestujemy sobie skrzyneczki, które dla mnie zrobiliście, które podesłaliście mi na Discorda, które znalazłem sobie tutaj, gdy wpiszę sobie LookAss. Widzicie, że już tych skrzynek się tutaj troszkę zbierało, mamy 9. Mamy też na Discordzie, więc będę sobie też tutaj przeklikiwał. No i co, na początek wiadomo, kodzik LookAss daje wam 5% bonusu do wpłaty oraz skrzyneczkę Milispec na start, którą sobie właśnie przetestujemy. Zobaczymy, co nam wyleci. No, chyba to jest najgorsze, co mogło nam wypaść. Chyba pierwszy raz mi takie coś wypadło. Czyli... No, tak, 28 groszy. O kurczę, no tego wam nie życzę oczywiście. Ale wiadomo, może też być tak. Na stronce mamy też skrzynki bonusowe, które macie za wbijanie poziomu, dostajecie klucze do tych skrzynek i możecie sobie je otworzyć za darmo co 6 godzin. Sprawdzimy sobie te skrzynie, co nam wyleci. Mam złotą, także tutaj już dropy są naprawdę bardzo fajne. Ostatnio wyleciał nam akacz. Teraz nam wyleci chyba znowu akacz. Czasami się buguje ta linia. Tak, wypadł nam akacz. Bardzo spoko, jak za darmo, no to kurde no. To co słodkie, nie wiadomo. Jeszcze mamy tutaj takie kółeczko darmowe, co 24 godziny lub co 20 godzin, zależnie od poziomu waszego koła. Od piątego jest właśnie krótszy czas. Także zakręcimy sobie ten kółeczko leci, zobaczymy, co nam tu wyleci dzisiaj. O, skrzyneczka. No to ciekawe akurat, bo chyba od kiedy nagrywamy G4, to na odcinku nie wyleciała mi skrzynka. I trafiacie sobie taką skrzynkę, no i co? Otwieracie ją sobie, przychodzicie sobie do niej, jest otwórz za darmo. No i macie swipe'a za darmo, a swipe kosztuje 2,80, także spoko. Zobaczymy, co nam z tego wydropi. I uwaga. No jakby ta emeczka wypadła, to byłoby lepiej. A tak to UMP 40 groszy. No. Może być, może być. Jak za darmo, to spoczko. No i dobra. Przejdźmy do testowania tych skrzynek, bo jest ich całkiem sporo, a nie chcę żadnej pominąć. Także piszemy sobie LookAss. Lecimy z pierwszą LookAss Cox. Dzięki za stworzenie skrzyneczki. Nie wiem dokładnie, kto ją stworzył. Może napisać w komentarzu, kto stworzył tą pierwszą. I co my tu mamy? Mamy Akacza, mamy Asimowa, no to by było fajne. Mamy Kosę, no i mamy Maga. No jak ten mag wypadnie, to będzie lipa. No to jest 70% na niego, to jest całkiem sporo. Zrobimy sobie testowe otwarcie. Drugie. I teraz trzecie otwieramy. Zobaczymy, czy nam coś wyleci poza tym magiem 7. Jakby wyleciało, to byłoby git. No niestety. No niestety się nie udaje. Spróbujmy jeszcze raz. Zróbmy tak, że otwieramy sobie dwa razy daną skrzynkę, żeby nam to nie zajęło też dużo czasu. Okej. <laughs> Aha.
No tego się nie spodziewałem. <laughs> Myślałem, że poleci mi drugi raz mak. Wow. No to oddało. Bardzo ładnie oddało. Nie, my to chcemy sprzedać. No, dzięki za tą skrzynkę. Kimkolwiek jesteś, mój ty widzu. No my co? Wróćmy sobie. Muszę sobie chyba skopiować nazwę, żeby nie pisać za każdym razem. Okej, skopiujemy sobie, pyk. Teraz LooKass AWP. Mamy tu wszystkie AWP chyba, jakie są dostępne. No, jest ich tu naprawdę sporo. Jest Hydra, jest Meduza, jest Prince, jest Fate, jest Dragon Lore, jest Gungnir, Lightning Strike, Asimov. No, wszystkie chyba to są AWP. Także spróbujmy sobie. I ona jest tańsza, więc spróbujmy może 3 otwórzmy sobie. Na początek. Procenty są strasznie niskie na jakieś dobre AWP, także nie liczę na to w ogóle. Pobosik wyleciał, to tyle dobrze, 4 zł. No i jeszcze takie raz otworzymy. I przejdziemy dalej. Chyba że otwieramy do momentu, aż coś fajnego wyleci. Co się dzieje dzisiaj w tym odcinku? Ale nie wiem. Jestem w szoku, no. Ale się te skrzynie porobili. Ja pamiętam, jak się wcześniej otwierałem, to mi nic nie dropiło. Zobaczcie, 36 otworzeń. To są wszystkie moje otworzenia zrobione. Ale dropy w ogóle. Kurna. Wulkan, Lightning Strike teraz. Trzymamy już 11 koła. <laughs> Bardzo dziękuję za skrzyneczkę, widzu drogi. My przechodzimy do kolejnej już skrzynki, czyli po prostu LooKass. Po prostu. Skrzynka za 234 zł. Mamy 3 bronie, Asimowa, Famasa i Akacza. Lubię tego Famasa, a WP tą też miałem. To spoko, że ktoś taką skrzyneczkę zrobił. Dobra, jak mamy tyle sianka, to tuszmy razy 3. Jak nam odda Asimowa, to nawet będzie całkiem milutko. No i oddało. Oddało nam wszystkie 3 bronie, <laughs> które są dostępne. Ale jajca. No i jest profit, no, jest profit. No to co, jak jest profit, to otwórzmy jeszcze raz. Nie. <laughs> Ja. Znaczy, na to jest 20%, ale... Serio? Ale dobra skrzynka. Ale dobra skrzynka. Ona jest ogólnie fajnie przemyślana z procentami, bo 20% na 600, a płacisz za jedną skrzynkę tylko 200, no kurde, nie wiem, kto to wymyślił, ale stary, no masz łeb. Czy w ogóle zdążymy wszystko zrobić w tym odcinku? Chyba będę musiał to rozbić na dwie części, no. Chyba tak zrobimy. Przejdźmy sobie do LooKass Neon. To chyba z tego co kojarzę, nawet upewnię się jeszcze, tutaj na drugim ekranie, że to jest skrzynka Stachursona.
Czy dobrze mówię? Tak, to jest skrzynka Stachursona. Dzięki Stachurson za skrzynkę. Otworzymy sobie 4. 4 naraz. Zobaczymy, co nam wyleci. W ogóle co my tu mamy? Zacznijmy od tego może. Drop, Vogue, fajnie, gloczek. No, ale tak ogólnie, no tak średnio, średnio. Zobaczmy, mamy 32% na tego Digla. Ogólnie no LooKass Neon. Wszystkie skiny właśnie w takim kolorze neonów. Fioletowe, różowe, czerwone. No jest Doppler ładny. I są rękawiczki, które pasują do tego Dopplera. No skinki ogólnie sztos. Tylko żeby się wbić w te procenty, bo w tym otwarciu się nie wbiliśmy. Spróbujmy za drugim razem. Może pominimy na szybko. Okej, wypada wupka. No to jeszcze raz. Decimator. Szkoda, że to jest taki słaby stan, bo on faktor nie jest bardzo drogi. Znowu łupka. Galil. No teraz najsłabiej oddało. No i dobra. Chyba sobie to... No na pewno musimy robić to na dwa odcinki. Także otworzę może jeszcze z dwie. Bronie LooKass. To jest ciekawa skrzynka. Bo to jest opowieść z tą skrzynką. Byłem na live i jeden z widzów się spytał, już dokładnie nie pamiętam twojego niku, przepraszam. Ale spytałeś się mnie, jakie są moje ulubione bronie w grze. No i ja ci powiedziałem, że SG, TEK, P90, Akacz i tyle. I ty zrobiłeś z tych moich ulubionych broni właśnie skrzynkę. I to jest dobry plan, nie? Dobrze to wykminił kolega. Otworzymy sobie 5. Najlepsze co mamy to jest SG Integrale za 126 zł. No ogólnie procenty są na wszystko prawie że równe, tylko na to jest 1%. Tak to tu 5, tu 5, 10, 10, 5, 15, 15. Najwięcej jest na inne SG, Dragon Tech, a aktualnie z niego korzystam, także też ciekawe. Ale to raczej czysty przypadek, że on tutaj jest. Dobra, pojmijmy sobie. Wypadł nam Akacz. O, i to jest dobre otwarcie. To jest bardzo dobre otwarcie. To jest zysk. To nawet bardzo ładne jak na tą skrzynkę. To widzę, że 3 fulle? Nie, 2 wyleciały teki. Ale wypadło P90 też, także też spoko. Jeszcze raz. Teraz tylko Akacz niestety. Ostatni raz. O! Oddało. Oddało. I tak zostawmy. I tak zostawmy. Którą mam minutę? 9. minutę mam już nagrania. No dobrze widzowie, no. Jeszcze wam powiem o sposobach doładowania z moim kodem, bo oczywiście jest konkurs na tikety, macie wszystko w opisie.
Wbijajcie na Discorda, tam też jest zakładka o tym konkursie, także jeżeli chcecie płacić z moim kodem, to piszcie do mnie i ja wtedy wam wpiszę tikety na rękawice, ale to wszystko macie w opisie, nie będę teraz się nad tym rozdrabniał. Metody płatności macie różne, także każdy znajdzie coś dla siebie: Blik, przelewy, karty Visa oraz Mastercard, PSC, płatność SMS-ami, gift cardy, płatność skinami, krypto, Zen, Skrill. W przypadku tych dwóch jest bonusik, także bardzo spoko. Dzienny bonusik odebrany, kod promocyjny wiadomo Lukas. Ja wam dziękuję za oglądanie tego materiału i widzimy się w następnym odcinku, czyli pewnie drugiej części otwierania skrzynek widzów. Siemanko!